Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Nikola Tesla, projekt Filadelfia i podróże w czasie. Materiał osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziesty rok, a więc zapraszam serdecznie. Czyli to się nazywał również projekt Tęcza, ten eksperyment. Nie tylko Nikola Tesla brał w nim udział, także Albert Einstein i John von Neumann. A więc zaczynamy. Nikola Tesla był wielkim geniuszem i autorem trzystu patentów, które chronią jego sto dwadzieścia pięć wynalazków. Jest znany przede wszystkim z wynalezienia prądnicy prądu zmiennego, jednak większość jego wynalazków była futurystyczna. Tesla również pracował nad pomysłem podróży w czasie przy wykorzystaniu pól magnetycznych. Twierdził, że znalazł się dzięki niej w zupełnie innym oknie czasu i przestrzeni, gdzie mógł zobaczyć prze-, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, prze-, przebywając w sztucznie wytworzonym cu-, cudzysłów polu magnetycznym. Niestety była to jed-, jednostkowa reakcja. Artykuł z gazety New York Herald z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, zgodnie z jego treścią, reporter tej gazety był obecny wraz z Teslą w małej kawiarence i na własne oczy widział, jak Tesla został porażony prądem przez maszynę, która miała posłużyć do rozwiązania zagadki podróży w czasie. Jest to dość dobrze ustalone od dłuższego czasu, ale główny nurt oczywiście to zignorował. Wszechświat będący tor-, torusem jest odpowiedzią na teorię wszystkiego i łączy teorię kwantową z teorią względności. Część treningowa jest taka, że nasz wszechświat znajduje się faktycznie w czarnej dziurze, a osobowość stanowi centrum torusa. Nasz fizyczny wszechświat jest holograficzną projekcją nieskończonego potencjału energetycznego stworzonego na horyzoncie zdarzeń, a jak wyżej, tak poniżej nie ma fizycznego duchowego świata w innym kierunku, stworzonym przez nieskończony potencjał informacyjny przepływu torusa przez osobo-, osobliwość.
Prawdopodobnie wyjaśniłem to źle, ale jeśli przeczytasz o y, Nissim Haramimaim, jest on jednym z wiodących zwolenników tego modelu. Jednak Rockefellerowie skradli i ukryli wiele jego pomysłów. Dlaczego? Ponieważ jego wynalazki były według nich wielkim zagrożeniem. Obawiali się zniszczenia ich politycznej władzy i kontroli nad światem, jak i również i nauką. A z drugiej strony to teraz oni swoje tracą, bo już swoje przedobrzyli, więc pycha ich do upadku doprowadziła. Dzięki Tesli wszyscy mogliśmy mieć darmowy prąd, urządzenie tak zwane uzdrawiającą komorę, która reguluje uszkodzone D N A ludzi i sprawia, że schorowani ludzie odzyskują zdrowie, chorzy na nowotwór czy inne choroby wracają do pełni zdrowia. To brzmi jak bajka, ale to wszystko jest w ich posiadaniu, tylko ukryte przed ludźmi. Dzięki temu wład- mają władzę, zarabiają pieniądze dzięki firmom farmaceutycznym, które są zarządzane przez światowy rząd cieni, masonerię, czyli Deep State. Nadchodzi nowa era dla ludzi. By, byliśmy okłamywani od stuleci, aż do teraz. Wracając do wynalazku Tesli, podróży w czasie. No właśnie, mówi, mówi się, że Trump jest w posiadaniu wehikułu czasu. No i całkiem niedawno C I A opublikowało dokumenty, które mówią o tym, że mają nasz wszechświat zmanipulowany jak, jako torus. Jest tam wszystko opisane, dokładnie to, o czym mówi Tesla. Na koniec powiem wam tylko, że czekają nas wspaniałe czasy, naprawdę, podróże na inne planety, et cetera. Musimy się tylko zjednoczyć, by stworzyć największą w historii dziejów walkę o obronę ludzkości i wolności na naszej planecie. Nie bijcie mnie, jeż-, jeżeli ta teoria wydaje ci się, y, być szalona, zacznij, y, swoje badanie na ten temat, a gwarantuję ci, będziesz oszołomiony. Według doniesień z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku Nikola Tesla miał dokonać szokującego odkrycia. Rzekomo dowiódł on, że czas i przestrzeń znajdują się pod wpływem pola magnetycznego. Jego teorie miały doprowadzić do rozpoczęcia wielu niebezpiecznych eksperymentów, wliczając w to niesławny projekt Filadelfia. Jak, jaka prawda kryje się, y, jednak za tymi informacjami?
Uważa się, że Tesla pracował nad, nad pomysłem podróży w czasie przy wykorzystaniu pól magnetycznych. Nie jest jasne, czy Tesla faktycznie osiągnął jakiekolwiek rezultaty przy wykorzystaniu tej technologii. Jedyną rzeczą, jaką może na to wskazywać, jest artykuł z gazety New York Herald z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zgodnie z jego treścią reporter, reporter tej gazety był obecny wraz z Teslą w małej kawiarence, na własne oczy widział, jak Tesla został porażony prądem przez ma- maszynę, która miała posłużyć do rozwiązania zagadki podróży w czasie. Tesla miał twierdzić, że znalazł się dzięki niej w zupełnie innym oknie czasu i przestrzeni, gdzie mógł zobaczyć przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, przebywając w sztucznie stworzonym cudzysłów polu magnetycznym. Niestety jest to jedynie jednostkowa re- relacja, którą, e, udało, u, tru, którą trudno jest odnaleźć gdziekolwiek w internecie, a co dopiero uznać ją za jakikolwiek y, wiarygodny dowód na y, próby okiełznania podróży w czasie przez Teslę. Jednym ewe- ewentualnym dowodem w tej sprawie mogą być zeznania słynnego Alfreda Bieleka, Bielaka, czyli rzekomego członka eksperymentu Filadelfia, który utrzymywał, że Nikola Tesla był jednym z głównych uczonych odpowiedzialnych za ten program. W ramach przypomnienia yy, mowa tu o rzekomo tajnym projekcie amerykańskiej armii prowadzących w la- prowadzonym w latach czterdziestych przez marynarkę wojenną U S A. Miał on mieć miejsce dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a jego celem było uzyskanie pełnej niewidzialności okrętu U S S Eldridge. Liczne spekulacje na temat istoty tego eksperymentu wskazywały na to, że zaangażowano w jego przygotowanie największych specjalistów w zakresie fizyki, takich jak Einstein, czy też właściwie Tesla i John von Neumann też brał udział. Był później projekt Manhattan, czyli twórca niby atomówki, a celem badaczy było zbadanie właściwości tak zwanego cudzysłów jednobiegunowego pola magnetycznego. Głównym świadkiem, który dostarczył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku szczegółowych informacji na temat przebiegu eksperymentu, był Alfred Bielak, aka Edward Cameron, który twierdził, że był jego uczestnikiem.
U S S Eldridge rzeczywiście zniknął, ale ko- konsekwencje zabawy z jednobiegunowym polem magnetycznym były zupełnie nieoczekiwane. Eksperyment sk- skończył się niepowodzeniem, a większość załogi za- zginęła. Wspomniany Alfred Bielak twierdzi, że wraz z swoim bratem Duncanem Cameronem wyskoczył z okrętu, próbując dopiąc, d-, dopłynąć do brzegu. Jednak zamiast wyskoczyć do wody, znalazł się w czymś, co nazwali chmurami, po czym stracili przytomność. To, co według niego stało się potem, brzmi bardzo sensownie. Bielak twierdzi, że ocknął się w szpitalu ze śladami poparzeń na skutek promieniowania jonizującego. Nie wiadomo dokładnie gdzie ani kiedy się znaleźli, ale z jego słów wynikało, że trafił do przyszłości, do roku dwa tysiące sto trzydziestego siódmego. Opowiadał o niezwykłych technikach leczenia jego poparzeń, jakie stosowano. Miały to być jakieś specjalne urządzenia wibrujące i sprzęt emitujący światło. Jego kuracja trwała sześć tygodni. W tym czasie dowiedział się, że Ziemia ma, że na Ziemi po dwa tysiące dwudziestym piątym roku nastąpiły znaczne zmiany klimatyczne, które zapoczątkowały wiele zmian geograficznych. Linia brzegowa zupełnie się zmieniła i była jego zdaniem uderzająco inna od tej, jaką znamy obecnie. Jego zdaniem za to odpowiadało powyż-, powyż-, podwyższenie poziomu wody w oceanach. Poziom morza wzrósł tak bardzo, że z Florydy prawie nic nie zostało. Atlanta leżała praktycznie nad oceanem. Twierdził, że wielkie jeziora stały się jednym wielkim morzem śródlądowym. Jego zdaniem infrastruktura U S A została niemal zupełnie zniszczona, a narody takie jak Amerykanie czy Kanadyjczycy praktycznie przestały istnieć. Kwestia przygód Alfreda Bielaka została już omówiona w jednych z poprzednich filmów, dlatego też nie zamierzam wdawać się zbytnio w szczegóły na ten temat tego, co doświadczył. Kluczowe dla nas powinno być jednak to, że mężczyzna ten zmarł jeszcze w październiku dwa tysiące jedenastego roku, więc trudno ocenić, czy był rzeczywistym podróżnikiem w czasie, czy raczej współczesnym baronem Manchesterem. Faktem pozostaje jednak to, że jego opowieści brzmią nie tylko niesamowicie, ale wykazują się dużą spójnością.
Czy jednak dowodzą one istnienia opisanego przez Teslę pola magnetycznego umożliwiającego podróże w czasie? Niestety, ale udowodnienie tej tezy może się okazać zbyt dużym wyzwaniem nawet dla dzisiejszych rozwiniętej techniki. Jakby na to patrzeć, większość z rozwijanych obecnie technologii w dalszym ciągu korzysta z wynalazków Tesli, a jego geniusz jest dla nas trudny do obję- objęcia. A zatem czy możemy wykluczyć, że faktycznie dotarł on do zagadek, o, którym, o których większość z nas może jedynie pomarzyć? A więc to by było już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do zo!